Czołem, witam w starym, wspaniałym świecie. Dzisiaj porozmawiamy o zdradzie stanu, czyli o rewolwerze Starr Double Action. Po polsku z samonapinaniem. Moi drodzy, kiedy myślimy o rewolwerze z połowy dziewiętnastego wieku, z czasów mniej więcej wojny secesyjnej, to myślimy o rewolwerze tak zwanego pojedynczego działania, single action, czyli takiego, w którym żeby oddać strzał, trzeba odciągnąć kurek kciukiem albo innym palcem i potem spuścić spust. I za każdym razem trzeba odciągnąć kurek i spuścić spust, tak? Jeżeli chcemy bardzo szybko strzelać, to na westernach, pamiętam z dzieciństwa, Gregory Peck tak napierdalał. <clears throat> Przepraszam. On robił tak, że tak tu trzymał i potem tak tak robił. I tak można robić w rewolwerze z pojedynczego działania, single action, bez samonapinania, czyli naci- trzymać naciśnięty spust i bardzo szybko odciągać kurek i spuszczać. Ale potrzeba jest do tego dwóch rąk. Jeżeli będziemy mieli jedną rękę, no to trzeba odciągnąć kurek i spuścić spust, odciągnąć kurek i spuścić spust. Więc jeżeli mamy jedną rękę niesprawną, jedną rękę mamy w tej części ciała, w której nie powinniśmy jej mieć i musimy szybko strzelać z rewolweru, to jest problem. No i właśnie, i większość rewolwerów, które jest w posiadaniu Polaków, czy w ogóle ludzi posiadających broń czarnoprochową, repliki z połowy dziewiętnastego wieku, czy nawet oryginały, to większość tych rewolwerów jest właśnie pojedynczego działania, tak jak ten Remington model tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, albo tak jak popularne Colty. To wszystko są rewolwery, w których trzeba samodzielnie odciągać kurek za każdym razem. Nie ma tak, że będziemy sobie ściągali spust i on będzie nam strzelał. I wielu ludziom w ogóle kojarzy się ten mechanizm, który później wszedł, double action, czyli z samonapinaniem, także pociągamy za spust i tu nam się kurek od tego pociągania na spust odciąga i spuszcza i możemy tak strzelać. Rewolwery z dwudziestego wieku. No właśnie, kojarzy się ludziom, że to było później. No i wiecie co? To nie było później. Samonapinanie już jak najbardziej istniało w dziewiętnastym wieku, tylko cierpiało na choroby wieku młodego. Było technologią bardziej zawodną. Ludzie tego samonapinania nie lubili, bo ono niby działało, ale ta broń była jakby kurde gorsza. I były już pieprzniczki z samonapinaniem. Ba, były pieprzniczki, w których był ukryty kurek. I one były nawet jeszcze wcześniej niż te Colty i Remingtony. E, I był też, był też Starr Double Action. I to jest... Ten Starr to jest praktycznie rówieśnik tego Remingtona. Znaczy to obie są repliki produkcji Pietty, ale oryginały to byli praktycznie rówieśnicy. Tu jest patent z tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku, A tu jest z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego, czyli patent nawet jest dwa lata starszy, wcześniejszy, ten na tego Stara, Double Action. To jest oczywiście zbieżność nazw, to ten rewolwer nie pochodzi ze Starachowic. No i te rewolwery były używane w czasie wojny secesyjnej. I one działają tak, że jak się odciąga, jak się naciska spust, to się odciąga kurek. Ja teraz ten kurek przytrzymam, żeby on nam nie stłukł kominka, ale tu się odciąga, naciska się spust i się odciąga kurek. To jest pierwsze działanie, a potem jest spuszczany spust i jest drugie działanie. I mamy rewolwer Double Action, używany w wojnie secesyjnej. Jednak były z tym rewolwerem pewne problemy. Także jeden oficer się tak zdenerwował na te rewolwery Double Action, że stwierdził, że człowieka, który to wymyślił i człowieka od strony rządowej, który to zapłacił za to i wprowadził do armii, to powinni powiesić za zdradę stanu. Tak go wkurzał ten rewolwer. I potem w czasie jeszcze trwania wojny secesyjnej właśnie wprowadzono pewne poprawki do konstrukcji. Jedną popraw- z poprawek było to, że z niego, z tego double action zrobiono single action, czyli z samonapinania zrobiono z powrotem rewolwer bez samonapinania, taki, w którym trzeba odciągnąć kurek. O, tu się nie da odciągnąć kurka, ale w tym single action trzeba odciągnąć kurek osobno i dopiero można spuścić spust. W dzisiejszym filmie pojedziemy na strzelnicę, postrzelamy z tego ustrojstwa, zobaczymy, ile to ma energii, jak to może być celne i jak to może być szybkostrzelne. No, z jednej ręki. No bo z dwóch, wiecie, to rzeczywiście można tam wachlować tym kurkiem w Remingtonie, ale z jednej ręki szybkostrzelność, przekonamy się. Najważniejszą rzeczą tej konstrukcji jest to, że to wcale nie jest język spustowy. To jest dźwigienka do odciągania kurka. I jak ją naciśniemy, o, to ona nam odciąga kurek i kurek jest odciągnięty. I tutaj, tu jest taki maluteńki spuścik. I to jest właściwy język spustowy. I jak pracujemy tym językiem, to możemy, podciągając dalej, odciągnąć kurek i jednocześnie jeszcze dalej pójść. I wtedy tył tego języka naciska na język spustowy i oddajemy strzał. Naprawdę! Jest to rewolwer jak najbardziej w swojej konstrukcji czarnoprochowy rozdzielnego ładowania. Tu mamy dźwigienkę do ładowania kul. A gdybyśmy chcieli wyjąć bęben, to tu mamy taką śrubę. Wyjmujemy tą śrubę, odciągamy trochę kurek. O!
I nam się otwiera rama. Wyjmujemy bębenek, który co ciekawe ma zintegrowaną ośkę. Tu nie ma żadnego otworu na oś w środku, więc jest fajniejszy w swojej konstrukcji od naszych Remingtonów i Coltów, bo nam się nagar nie gromadzi pomiędzy osią bębna a bębnem, który ten nagar najczęściej powoduje zacinanie się rewolweru. Jak się dużo wystrzeli, to on zaczyna tak ciężko pracować. E, to tu tego nie mamy, tu mamy to zintegrowane. Mamy kolejną fajną rzecz, czyli otwieraną ramę. Zamknięta rama jest zamknięta, jak w Remingtonie, ale potem możemy ją otworzyć. I tu możemy się dostać do lufy, możemy ją przejrzeć z obu stron, możemy ją bardzo ładnie wyczyścić. Całą ramę możemy tu wyczyścić sobie szczotą, dużo wygodniej niż w Remingtonie. Jeżeli mamy odpowiednią praskę do takich bębenków, to możemy też naładować praską, wsadzić bębenek, zakręcić śrubkę i gotowe. Mike, z którym strzelałem, narzekał na tą śrubkę, że ona jest jakaś taka teges, ale w moim przekonaniu, w porównaniu z Coltem, w którym jest klin, i ten klin to tak albo nie chce wychodzić, albo za łatwo wypada, albo różnie się wciska i mamy różnie złożony rewolwer, to w porównaniu z klinem ta śrubka jest bardzo kulturalna i ona nam e, zamyka ramę i rama jest zamknięta, sztywna, bardzo ładnie. E, z innych ciekawostek, jak widzicie, tu mamy wycięcia na blokadę bębna i tych wycięć jest dwa razy więcej niż komór, czyli ich jest dwanaście. E, czyli mamy wycięcia na wysokości komory i mamy też wycięcia pomiędzy komorami, dzięki czemu jesteśmy w stanie zablokować bęben w pozycji tak zwanej bezpiecznej. W takiej, w której e, uderzenie, o właśnie tak jak teraz zrobiłem, uderzenie w kurek e, nie spowoduje jakieś spadnięcie tego kurka i oddanie niekontrolowanego strzału. Można bezpiecznie przenosić wszystkie załadowane sześć komór, e, wcześniej ustawiając bębenek właśnie pomiędzy komorami. Inna ciekawostka jest taka, że w porównaniu do Remingtona czy Colta ta pozycja bezpieczna kurka jest taka, że ten kurek jest minimalnie odciągnięty. To już jest bezpieczna pozycja i tu nie chce nam się obracać bębenek, bo musimy zwolnić jeszcze dodatkowo blokadę bębna spustem i wtedy możemy obracać bębenek. Jest to trochę uciążliwe w czasie ręcznego ładowania przy pomocy te, tej dźwigienki, bo musimy, żeby obrócić bębenek do następnej pozycji, musimy przycisnąć język spustowy, czy ten język od, odciągowy, tak? Bo język spustowy jest tutaj. Mamy jeszcze taką ciekawostkę, że na z tyłu tego języka mamy blaszkę, którą można sobie przesunąć. Tutaj śrubkę przekręcić i przesunąć blaszkę. Ta blaszka przesunięta będzie nam blokowała ten język, że on nie będzie dochodził do końca. W związku z tym on będzie nam odciągał kurek, ale nie będzie ściągał spustu. E, czyli będziemy mieli taki niby single action. Tym odciągamy kurek, e, a tym dopiero strzelamy. Jest to dziwne w porównaniu z Remingtonem czy z Coltem, bo nie możemy tutaj odciągnąć kurka kciukiem, musimy odciągnąć tym. A potem mamy taki język spustowy, który jest jakiś taki malutki i taki no niezbyt ergonomiczny, bym powiedział. To jest jakiś taki ząb tutaj, a nie język spustowy. I w związku z tym ten rewolwer w moim zdaniem to do, do takich celnych, czy do... No potencjału do tego, żeby być celnym, to nie ma. Jest tu niewygodny język spustowy. Strasznie twa-, sztywna jest ta sprężyna do naciągania, bo musimy naciągnąć cały język i to jest strasznie ciężko się naciąga, a nawet jeżeli będziemy pracowali w tym trybie single action, czyli najpierw naciągniemy i potem będziemy chcieli tu ten spust ściągnąć, to ten spust oprócz tego, że jest dziwnym zębem, a nie prawowitym językiem spustowym, to on też jest strasznie twardy. Ale to jeszcze nie największy problem, bo największy problem jest taki, moi drodzy, że tu za bardzo nie ma przyrządów celowniczych. To znaczy tak, jest muszka, spoko, nie? Ale już szczerbinki nie ma. W Remingtonie mamy w ramie tutaj wyfrezowanie, przez które, które nam służy za szczerbinkę. W Colcie mamy wycięcie w kurku. Wiecie co? I tu też jest niby wycięcie w kurku. Ale to wycięcie w kurku jest takie bardzo symboliczne. Bardzo ciężko je widać podczas strzelania. W trybie single action to wycięcie to takie tam, takie kurde nie widać go tego wycięcia. A w trybie double action, w trybie double action to wycięcie jest schowane w ramie, bo jest kurek jeszcze nie odciągnięty. Więc jak chcemy przycelować, to nie ma szczerbinki. W trybie double action szczerbinki w ogóle nie ma. Szczerbinka zaczyna się nam podnosić razem z kurkiem i dopiero pojawia się w ostatniej chwili. E, czyli strzelanie double action w ogóle nie jest przewidziane tak naprawdę do strzelania z przyrządami celowniczymi. Raczej jest przewidziane do jakiegoś strzelania z biodra, strzelania dynamicznego, Mozambik, coś w tym stylu. <clears throat> No i co? Można gadać, można nudzić, można pokazywać przekręcające się kureczki i języczki spustowe, ale jeżeli nie będzie strzelania, to się to do niczego nie będzie nadawało. Jedziemy na strzelnicę! Zapraszam! Czołem, witamy na strzelnicy. Przyjechaliśmy z naszym Starem. Założyłem kapiszony, nie ma, nie jest nabity bębenek, bo chciałbym zobaczyć, jak ciężko się spuszcza e, tutaj ten kurek, jak ciężko trzeba pracować na spuście. No i nie chciałem sklepać kominków, więc e, są same kapiszony. Zobaczmy. Nie wypał.
Nie wypał. Chyba nam pospadały kapiszony. No ciężko chodzi. Zobaczymy. Zobaczymy, proszę Państwa. Ciężko chodzi spust, ale się, się da zrobić. Proszę Państwa, mamy Wezuwit, miarkę dwadzieścia pięć granów, więc spróbujemy. Zobaczymy, co to będzie. Jestem zupełnie nieprzyzwyczajony do tego rewolweru. On trochę, trochę inaczej działa ten mechanizm niż w Remingtonie. Nież ty, kurde, może ty spróbujesz.
Nieprawda. Myślę, że urodzi.
O, udało się. Tak zacznę mówić, że w zakładach Starachowice, zanim zaczęto produkować ciężarówki, to na potrzeby wojny secesyjnej,
Jelcze? Nie, to stary był, przepraszam.
Jakie jelcze?
Jelcze sobie pomyliłem ze starami oczywiście. Naturalnie.
to produkowano rewolwery.
Jelcz Laskowice.
Najpierw strzelimy w trybie single action, czyli odciągnięcie kurka i dopiero potem ściągnięcie spustu. Postaram się przycelować z tych przyrządów celowniczych, które tu są bardzo symboliczne, takie na słowo honoru. I zobaczymy, jaką będę miał celność na dziesięć metrów i ile będzie energii. dwadzieścia pięć granów wezuwitu, kula cztery pięć siedem. pięćset szesnaście. Nie wypał. pięćset dwadzieścia sześć. Nie wypał. Nie wypał. Nie wypał.
Nie wypał. Nie wypał. Nie wypał.
To jest jakaś zdrada.
To jest jakaś zdrada stanu, powiem wam. Jeszcze raz spróbuję, ale już teraz z tym double action. Oh. Powiem wam, że, że trzymam w ręku broń, więc nie można ulegać nagłym emocjom, irytacji. Totalnego. <clears throat> Dobrze. To też nie. Udało się! Sześć kul wystrzelić. Celowane tutaj. Raz, dwa, trzy. To się nie liczy, bo to wcześniej. Eee, no, powiem wam, że jak się odciągnie kurek tym takim dużym spustem i potem się ściąga ten mały spust, to ten mały spust nadal ma bardzo twardy spust. Tu jest bardzo ciężko ściągnąć ten spust. Ten rewolwer jest tak skonstruowany, że on ma bardzo twardy spust, ale bardzo miękki kurek. W sensie sprężynę uderzającą w kapiszon. Mamy dużą siłę na palcu i trudność w celowaniu, a potem mamy małą siłę na kurku zbijającą kapiszon, czyli odwrotnie niż powinno być. No, i to był wstęp, a teraz będziemy strzelali dynamicznie i chcemy, żeby nam wypaliło wszystkie sześć, a nie żeby coś będzie klikać. Przekonajmy się.
Słuchajcie, Rufus pojechał, żeby ochłonąć trochę po pierwszych próbach z tymże wynalazkiem. A my go ponownie nabijemy, tym razem trzydziestoma granami Szwajcara trzy F i tą samą kulą cztery pięć siedem. No, udało się. Wiecie co, to chyba tylko dlatego, że on ma tutaj rozcięcia i się rozchyla, bo inaczej byśmy tego nie założyli. Nie można zbyt nisko, tylko tutaj na górze.
trzydzieści granów prochu szwajcarskiego trzy F, kula cztery pięć siedem, rewolwer Starr, Double Action.
Tym razem wypaliło wszystkie sześć komór, ale celowanie w trybie double action to takie jest, nie ma celowania, bo przyrządy celownicze są schowane, jak się składam do celu. I potem widzę, jak już ten kurek odchodzi do końca, to widzę, że ten rewolwer jest o wiele za wysoko podniesiona lufa. Zobaczmy, jak to wyszło na tarczy. A, jaka ładna, pięcioramienna gwiazda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, b, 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 b. Tak się strzela. E, celowane tutaj. Znaczy celowane. No właśnie to nie jest za bardzo celowane, tak jak jakoś, no. No nie jest jakieś strasznie złe to skupienie. Jest złe, ale nie jest strasznie złe. Z dziesięciu metrów. Zaraz strzelę z Remingtona, pokażę wam dla porównania. Bezpiecznie. Celowane tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i chyba sześć. Gdyby nie ten, to byśmy mieli skupienie mniej więcej takiej wielkości. Czyli takie jak mam, jak się przystrzelam z mojego rewolweru. Celowane tutaj, czyli on strzela w, praktycznie w punkt. No i tam mieliśmy takie i jeszcze przesunięte do góry. To jest akurat kwestia ustawienia przyrządów do regulowania, czy jest przesunięte do góry, ale tam było tak jak moja rozczapieżona dłoń, a tu jest takie, dużo mniejsze niż moja pięść. Bo tu można przycelować, tu mam szczerbinkę i muszkę i mogę przycelować, a tam przy strzelaniu double action to nie i w ogóle kurek zasłania widok. Zanim się odciągnie, jak się zaczyna celować, ściągać ze spust, to on zasłania widok. Tamten rewolwer jest w tym trybie double action typowo do strzelania dynamicznego na bliską odległość i strzelania dynamicznego praktycznie w ogóle bez celowania albo strzelania z biodra. Zaraz się przekonamy. Moi drodzy, mamy Remingtona. Nawet jakbym strzelał z biodra, to strzelałbym oburącz. Tu sobie odciągał kciukiem kurek. Ale porównamy z rewolwerem double action, czyli takim, którym się kurek odciąga spustem. Więc porównamy szybkość strzelania yy, z tym Remingtonem single action. Będę jedną ręką próbował. Powiedzmy, że drugą rękę mam złamaną, albo jestem jednorękim bandytą. I sobie schowam tutaj, o. O.
Tak to wygląda jedną ręką z Remingtona Single Action. Haha, jaką serię poleciałem. Prrrr. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aaaa! Wąsy mi się zapaliły. To jeszcze raz poproszę, nabijemy go i spróbuję e, nie spalić wąsów.
Nie spalić wąsów.
No dosyć szybkie było sześć strzałów, co?
Nawet powiedz, że się rozpędzałeś.
<laughs> No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czy nie wiem. Dobra, ale widzieliście? On się rozkręca jak minigun. Minigun robi i on tak samo robi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie do końca z biodra, tak z pół biodra, ale bez celowania. Tak w kierunku yy, jeża.
Drodzy Państwo, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No i co, moi drodzy, jak wam się podoba taki rewolwer? Moje uwagi osobiste bardzo. Wizualnie świetna sprawa, no bo się odróżnia od wszystkich Coltów, Remingtonów. Jak się chce mieć jakiś taki kurde rewolwer, co to w ogóle nie wiadomo co to jest, tylko najbardziej zajadli rusznicy wiedzą co to jest, a reszta nie, nie bardzo. No to fajnie, to można mieć takiego rewolwera. Strzelanie szybkie jedną ręką jest bardzo szybkie, nie? W porównaniu z Remingtonem to tam on tam, kurde, zostaje daleko w tyłu, tu, z tyłu. Tutaj jest strzelanie bardzo szybkie. Jeśli chodzi o niewypały te na początku, że nie chciały się zbijać kapiszony, to zmiana z R W S-ów na Seliery Beloty spowodowała, że nagle zaczęło wszystko palić. Wszystko bardzo ładnie, pięknie. Dzień dobry, do widzenia, wystrzelane. W związku z tym, no nie, nie obciążałbym jakoś, nie, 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 nie miałbym pretensji do tej broni, że te kominki, te kapiszony nie chciały palić. On pali z Selierotami, Belotami pali. Energia, jaka żeśmy udało nam się wygenerować prochem szwajcarskim trzy F, widzieliście na ekranie. Tu nie jest ośmiocalowa lufa, tak jak w Remingtonie. Tu jest krótsza. W związku z tym ten rewolwer jak najbardziej spełnia swoje zadanie. Strzela, dziurawi tarczę, można szybko strzelać z niego. Celnie na dwadzieścia pięć metrów, jak chcecie startować w zawodach czarnoprochowych.
To nie polecam. To raczej co innego. To jest broń do szybkiego wygarniania. Po prostu wyciągacie z kabury i walicie sześć strzałów na środek masy jakiegoś wieprza, który was atakuje. I taka broń jest do tego stworzona. Ona była kiedyś w ofercie Piety, to jest replika Piety, ale ja nie widziałem, żeby były dostępne te rewolwery i one są już teraz takie białe kruki. Szkoda, fajnie jakby były. Można było sobie na przykład kupić oba modele, Double Action, tak jak ten i ten zmodyfikowany Single Action, mieć taki komplecik. Serdecznie pozdrawiam, polecam się na przyszłość. Do widzenia!